Witajcie drodzy pszczelarze, pszczołotrzymacze i pszczołopatrzacze. Nie było mnie tutaj bardzo, bardzo długi czas. Nie było mnie w zasadzie od strat zimowych rok temu. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co się zmieniło po całym sezonie moich innych doświadczeń, prowadzenia eksperymentów z leczeniem. Co się zmieniło, jak jest. Tutaj, gdzie są te otwarte daszki, tutaj zostawiłem sobie 3 rodziny w warszawiakach. To są młode rodziny na młodych matkach. To są sklenarki H47 i jeden Buckfast. I tutaj osiemnastki, osiemnastki, osiemnastki. Ja mówiłem, że w osiemnastkach idzie mi dużo, dużo lepiej, a w warszawiakach poszedł dramat. Najpewniej to było moje złe leczenie przeciwko warozie i pewnie gdzieś popełniłem błędy. Teraz zrobiłem zupełnie inaczej. To znaczy po ostatnim pożytku, po lipie, na początku lipca zrobiłem bardzo drastyczny ruch. To znaczy wyjąłem wszystkie ramki z czerwiem krytym, zostawiłem trochę czerwiu otwartego i samą węzę, troszkę suszu, a cały czerw poszedł do topiarki. W ten sposób zrobiłem sobie sztuczny okres bezczerwiowy i całą warozę, która była, znaczy no całą, powiedzmy 80-90%, wrzuciłem do topiarki. Po prostu ją spaliłem, stopiłem. Te pszczoły, które zostały, dostały jedną tabletkę apiwarolu. No i tej warozy posypało się całkiem sporo. W osiemnastkach zrobiłem ciut inaczej. To znaczy we wszystkich rodzinach produkcyjnych ja ten czerw wywaliłem, przetopiłem, ale z racji tego, że moje odkłady nie były w jakiejś super ekstra dużej sile, no to zostawiłem sobie ten czerw kryty. Nawet trochę czerwiu krytego przełożyłem z rodzin produkcyjnych do odkładów, żeby te odkłady doszły sobie do lepszej siły i to był mój błąd. To był mój kardynalny błąd. Bo teraz te rodziny, które były produkcyjne, były bez czerwiu i były leczone już wcześniej, były niemal całkowicie wyleczone z warozy. No to zrobił się problem z odkładami. Straciłem tej zimowli tylko jedną rodzinę, dlatego że była po prostu w za słabej sile i nie przeszła pomiędzy korpusami. Padła z głodu, padła na dolnym korpusie i sądząc po ilości pszczół, po prostu były zbyt mały kąp, żeby poszedł do góry, czyli nie był pociągnięty do siły. Tutaj też mój błąd, mogłem troszeczkę bardziej ją podkręcić. No ale Wszystkie rodziny mają się świetnie. Pomimo ciepłej zimowli wiszą jeszcze na dolnych korpusach lub na łączeniu. Te rodziny, które są wyżej, czyli już bliżej powałki, to są właśnie te odkłady, które dostawały czerw kryty. Czyli ich proces leczenia wyglądał gorzej. Ich porażenie warozą było większe w ten sposób. No bo ta waroza była jednak cały czas, nie było tego okresu kompletnie bezczerwiowego. I moje leczenie też było zupełnie inne. Czyli nie ten system 4x4 tabletki w sierpniu, tylko jedna tabletka w lipcu, wtedy kiedy pozbyłem się czerwiu, jedna tabletka w drugiej połowie sierpnia, kiedy zacząłem zasadnicze karmienie i tego czerwiu było dużo mniej. Jedna tabletka w październiku, to już mamy 3. I w październiku wtedy, kiedy nie było już zupełnie czerwiu. I z racji ciepłej zimy i prawdopodobnego przedłużonego czerwienia pokusiłem się o czwartą tabletkę, ale w listopadzie dopiero. I w listopadzie, słuchajcie, tej warozy praktycznie nie było. Z jakiejś znikome ilości jej spadły. Czyli te moje 3 tabletki załatwiły temat całkowicie. A najwięcej właśnie posypało się w lipcu, wtedy kiedy dobijałem tą warozę, która siedziała na pszczole lotnej. Później po prostu było tej warozy zbyt mało, żeby mogła się namnażać, żeby mogła te moje pszczoły pokuć. I niby teoretycznie ja te rodziny osłabiłem, bo jednak to widać było po tych rodzinkach, że cały czerw kryty poszedł w łeb. Po 2 tygodniach pszczoły zrobiło się naprawdę sporo, sporo mniej. No ale te rodziny doszły do siły, doszły do zimowli i mogę je określić jako rodziny średnie, no, kilka dużych, jedna słaba, która była, poszła w krainę bezkwiatów. Co do nozemy, z którą też od paru sezonów się borykałem. Miałem pewnego pacjenta po kolonoskopii, którym się zajmowałem i on mi powiedział, że ma jakiegoś tam znajomego pana profesora we Wrocławiu, który bada temat nozemy i bada ewentualne leki, które na nozemę mogłyby być dobre. Jedyny podobno skuteczny, sprawdzony sposób na tą chwilę to jest wywar, wyciąg z pokrzywy. I powiedział, że przy tych karmieniach lipcowych, sierpniowych dobrze jest do syropu dodawać właśnie sok lub napar z pokrzywy. Ja tak zrobiłem. Zacząłem dodawać soki z pokrzywy. No i słuchajcie, sraczkę mam w jednej rodzinie.
I o dziwo, nie o dziwo, bardzo, bardzo sensownie. Mamy ją w rodzinie, która dostała najwięcej czerwiu krytego z innych rodzin. Czyli poszło tam najwięcej warozy, pszczoły były w najgorszej kondycji, no i nozema była tego pokłosiem, ale generalnie sraczki w tym roku nie ma. Przepraszam, że tak ciągnę nosem, ale mam <laughs> straszny problem z zatokami. No i słuchajcie, mówią, że ta ciepła zimowla jest zła, że idzie dużo pokarmu. Nie, idzie może pokarmu więcej niż gdyby była mroźna i w miarę stabilna, ale na pewno nie idzie go dużo. Dużo pokarmu zauważyłem, że szło wtedy, kiedy pszczoły były chore, kiedy było więcej warozy, kiedy moje leczenie nie szło najlepiej, to pomimo, że te pszczoły z zimowni wychodziły, to pokarmu zużywały dużo. Teraz mogę powiedzieć, że pokarmu poszło mi o połowę mniej niż w sezonach ubiegłych, pomimo ciepłej zimowli. Ja uważam, że to nieważne, czy zima jest ciepła, czy zimna, grunt, aby była stabilna. Bo nic gorszego niż plus 7 i mgły, za chwilę w nocy minus 10, minus 15, zaraz znowu plus 3, te pszczoły mogą nie nadążyć po prostu zawiązywać rozluźniającego się kłębu za dnia i przy takich plusowych, wilgotnych dniach. I teraz wam pokażę temat ocieplenia w warszawiakach. Rodzina pierwsza od czasu karmienia nie dostała żadnego ocieplenia. Otwarte uliczki, wiatr sobie hula. I siedzą tak nisko, że nie jestem w stanie wam ich pokazać. I kiedy one szły do zimowli, poczekajcie. Kiedy one sobie szły na zimowli, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To siedział kłąb sobie z jednej strony za zatworem i częściowo z drugiej strony za zatworem. Rodzina była bardzo duża, była ściśnięta. Ja tę rodzinę trzymałem bardzo ciasno od samego początku. Pokarmu dostały tyle co zwykle, czyli wiaderko inwertu plus tam te parę słoików w okresie podkarmiania rozwojowego. Jest świetnie, te pszczoły wiszą, nie wiem czy w połowie wysokości, czy nawet nie niżej. Także jest luks, nie ma żadnego ocieplenia, jest super, zamykam. Mogę tutaj do kwietnia nie zaglądać, wiem, że będzie dobrze. Rodzina druga, czyli kocyk i zostawiona mała szparka na tylnej ścianie dla wentylacji. I analogicznie, tak samo jak w tamtym ulu, wiszą na takiej samej wysokości, pokarmu zużyły tyle samo, nie doszło do zawilgocenia plastru, bo tutaj z boku sobie patrzyłem, latarką świeciłem, no wszystko spoko. Wiszą sobie nisko, pokarm mają, do kwietnia nie zaglądamy. I trzecia rodzinka, czyli kocyk, ale tak na 3/4 długości.
Też nie ma znaczenia, też jest tak samo. To w ogóle nie... Aha, zatwory, zobaczcie. Nie żadne ocieplone, nie żadna słoma, tylko zwykła cienka OSB 10 mm i to jest tu cały temat zatworu. Nieważne, czy ocieplacie na zimę. I nieważne, czy dacie 8 czy 15 kilo pokarmu. Jeżeli pszczoły są zdrowe, spokojnie sobie przez tą zimowlę przejdą. Grunt, żeby pozbyć się warozy, pozbyć się nozemy, na ile to możliwe, tymi sposobami. Polecam właśnie tą pokrzywę i będzie wszystko dobrze. Także nie ma znaczenia, czy ta zimowla jest jakaś super ciepła, grunt, żeby była stabilna. Także teraz tylko czekamy do wiosny. Jeśli nie będzie suszy w sezonie, no to ja jestem bardzo dobrej myśli. Myślę, że będzie wszystko dobrze. No i to tyle. Jeżeli macie pytania, spostrzeżenia, piszcie. No, chętnie wszelkie na wszystko odpowiem. Każdą krytykę przyjmę, byle konstruktywną. Także trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.